Mówimy o wprowadzeniu pierwszego w III Rzeczpospolitej po 1989 roku stanu wyjątkowego. Czyli musimy mówić o absolutnie bezprecedensowym zagrożeniu i wyzwaniu dla polskiego państwa, z którym wcześniej nie mieliśmy do czynienia. Przypominam, że właśnie wciąż mierzymy się, a mierzyliśmy się dużo intensywniej z pandemią COVID-a. I wtedy rząd Prawa i Sprawiedliwości nie uznał za stosowne wprowadzić stanu wyjątkowego, pomimo tego, że już wiemy, że w Polsce mieliśmy do czynienia z ponad setką tysięcy nadmiarowych zgonów związanych z tą pandemią. To jest ta skala zagrożenia. I to, co my mówimy, nie mówimy tego, że Łukaszenka nie używa migrantów jako broni w walce politycznej. Nie mówimy o tym, że nie ma większej presji na wschodniej granicy Polski. Nie kwestionujemy w żadnym stopniu tego, że te samoloty z Bagdadu przylatują. To, co mówimy, to, że ta reakcja jest kompletnie nieproporcjonalna do skali wyzwania.
Dobra, tak, tylko
Jeżeli mógłbym dokończyć. I co więcej mówimy, ta reakcja sprzyja celom Łukaszenki, bo Polska przyjęła, i to warto sobie przypomnieć, Polska przyjęła, kiedy była nieco mniej zamożnym krajem, pewnie o nieco mniejszych możliwościach operacyjnych, 120 tysięcy uchodźców z objętej wojną Czeczenii. Wtedy byliśmy w stanie to zrobić. Nie doszło do destabilizacji Polski. Teraz, po kilku tygodniach prowokacji z Mińska, mamy stan wyjątkowy. Po kilku tygodniach prowokacji z Mińska Łukaszenka może się pokazywać na cały świat, może pokazywać na cały świat obrazki, jak polska Straż Graniczna nie przestrzega praw człowieka.
ponawiam pytanie. Czy prewencja w tym wypadku nie jest lepsza?
W tym momencie mamy sytuację
Ale dlaczego nie przestrzega praw człowieka?
z paru powodów. Po pierwsze, konwencja genewska zobowiązuje nas do rozpatrywania wniosków azylowych osób, które proszą na terytorium Polski azyl.
Ale chyba nie, że staną gdzieś tam na ubitej ziemi i po prostu podają wniosek azylowy przez granicę, a za to straż odrzuci im śpiwór, tak?
Panie redaktor, również, ale te osoby, które były
Albo nie wiem co.
ale te osoby, które były w Usnarzu, przebywały na terytorium Polski. Mamy do czynienia też z licznymi świadectwami, że osoby, które na terytorium polskim prosiły o azyl, były siłą wypychane na Białoruś. Jeżeli nas oburza taka praktyka ze strony białoruskich służb, kiedy one siłą wyrzucają tych ludzi na polską stronę, to niech nas oburza również w wykonaniu Polskiej Straży Granicznej, bo dla mnie największą porażką państwa polskiego i największym zarzutem wobec Prawa i Sprawiedliwości jest to, że naprawdę niewiele trzeba było, żeby Polska zaczęła grać na białoruskich zasadach. Bardzo niewiele trzeba było, żeby Łukaszenka osiągnął.
Ale a pan nie uważa, że pan się wpisał w ten scenariusz, panie pośle?
Bardzo niewiele wam potrzeba było, żeby już ten scenariusz funkcjonował.
Wręcz przeciwnie, uważam.
Rzeczywiście bardzo się staraliście, bardzo się staraliście.
Właśnie troszkę takie przekonanie miałam, że to... Bo wie pan, wydaje mi się, że poseł, jeżeli ja mam immunitet, jestem posłem i chcę bardzo pomóc, co się chwali, no to też staram się legalne metody wykorzystać, a nie biegać ze śpiworami, je przerzucać. Akurat pan nie biegał, tylko pan szedł. To pan Sterczewski biegał i tam robił jakąś akcyjność. I to troszeczkę jest odbierane tak, jakby to była jakaś gra na siebie, a nie Być może bardzo niesłusznie, ale tak to wygląda, bo w przypadku pana Sterczewskiego niestety to była jakaś akcyjność. Natomiast może pan miał rzeczywiście dobre intencje i dobre serce, ale czasami dobrymi chęciami wie pan, co jest wybrukowane.
No to tutaj mamy bardzo odmienne zdanie co do tego, w jaki sposób ta
Nie mógł pan, tak jak polski rząd i Białorusi nie wpuścili.
akcja białoruska może odnieść sukces. Jestem przekonany, że nie da się zdestabilizować Polski.
A widział pan media białoruskie?
Może mam lepsze zdanie od rządzących.
Jak pokazują właśnie tu śpiwory, konserwy.
Bardzo chętnie do tego też się odniosę.
Mam nadzieję, że koszerne były te konserwy.
Może mam lepsze zdanie o stanie polskiego państwa niż obecnie rządzące Prawo i Sprawiedliwość, ale wydaje mi się, że przyjęcie nawet paru czy kilkunastu tysięcy osób i rozpatrzenie ich wniosków azylowych nie zdestabilizowałoby w żadnym stopniu naszego kraju.
Ale przecież przyjęliśmy.
A wasza reakcja, wasza histeryczna reakcja rządu doprowadziła do bezprecedensowego kryzysu i zwycięstwa Łukaszenki.
Chyba około 1,5 tysiąca już mamy Afgańczyków przywiezionych.
Niestety takie są polityczne efekty.
Ale mamy przywiezionych około 1,5 tysiąca Afgańczyków.
Bezprecedensowe było szarpanie się polskich parlamentarzystów z polską Strażą Graniczną. To rzeczywiście było bezprecedensowe.
Mamy do czynienia ze stanem wyjątkowym w Polsce. Co innego stanem bardzo wyjątkowym, bo często zestawiamy to z tym, co się dzieje na Łotwie i na Litwie. I to jeszcze ostatnie zdanie, na którym mi zależy.
Tak.
Ani na Łotwie, ani na Litwie te stany wyjątkowe nie zabraniają dziennikarzom dostępu do granicy. I to jest najbardziej niepokojące. I po tym, co ja widziałem na tej granicy, to mam takie przekonanie, że to jest główny powód wprowadzenia stanu wyjątkowego. Żeby dziennikarze nie mogli relacjonować tego, co tam się
Przypomnę, że na Łotwie czy
Myślę,
dzieje.
na Litwie...
że relacjonują nadal.
Na Łotwie
Bardzo, bardzo wiele wątków zostało, bardzo, bardzo wiele wątków.
Niestety oddaliśmy tutaj pole Białorusinom. Tylko oni relacjonują i to jest złe.
A nie pomogli państwo w tym?
Panie pośle, nie.
Nie, w tym momencie to rząd zabronił polskim dziennikarzom dostępu i teraz Białorusini mają monopol na relacjonowanie tego, co się dzieje. To jest efekt.
mogą...